Cześć kochani, Marek Malec z tej strony z BestPalm kropka p l. Tu mam dla Was prawdziwe rarytasy. E, jedną taką do tej pory sprzedałem. To jest w ogóle krzyżówka krzyżówek, bo to jest Jubutia zmieszana, przepraszam, Jubea zmieszana z Butią, zmieszana z Jubeą. Mamą właśnie mi Javier, y, mówił, była Jubutia, czyli Jubea zmieszana z Butią. Później zmieszali to jeszcze raz e, z Jubeą. Także w siedemdziesięciu pięciu procentach Jubea, w dwudziestu pięciu, dwudziestu pięciu, tu jest około dziewięćdziesiąt centymetrów pień. Tutaj tak samo, bardzo rzadkie okazy. No, nikt takich nie robi, nikt się nie bawi w żadne krzyżówki, bo to jest bardzo dużo pracy. No nikt nie chce po prostu tego robić. Tutaj uh, uh, oni są po prostu, uh, oni kochają palmy, to nie jest tylko sprzedaż, tak? Ale to jest też e, pokazanie, że można coś z tego skrzyżować. Jest, o, dobrze tu powiem, to są pasjonaci. Jeżeli ktoś by chciał, to można kupić te cztery sztuki, tak? Naprawdę, naprawdę są mega. I takich się nie kupi, bo nikt się w to nie bawi. No tak, tak mówię po prostu jak jest, tak? Nikt się w to nie bawi. Bardzo, bardzo ładne te rośliny. Kurde, źle teraz pada słońce, nie można tego dobrze nagrać. Ale w każdym bądź razie tak to wygląda. Zaraz jeszcze zrobię zdjęcie, żebyście widzieli.
Ahora tienes caballo.
Jedna się nie udała. A zostały raz, dwa, trzy. This is a four pieces, yes?
El vecino.
Four.
Five.
A, five. A, one more. Jedna więcej jest tam dalej. Ok. To zaraz wam ją też pokażę. It's the same price, yes?
Yeah.
Jeszcze wam pokażę tą ostatnią. O, i tutaj sobie zrobię zdjęcie.
Esta vale igual que todo más.
Ale olbrzym. <laughs> Jaką ma donicę. Donica ma sześćset litrów. Patrzcie. Widać? Widać. sześćset litrów. Piękna roślina. Ja pierniczę. Sam bym sobie taką posadził. Może kiedyś sobie taką posadzę. Przecudna. No kurde, pod światło. Z drugiej zrobię. I zaraz jeszcze zrobimy zdjęcie. O. Tak to wygląda. Przecudne. Zaraz będzie zdjęcie.